Ultra legendarny Stardrop na moim koncie razy cztery! Ale co tu będziemy mieć? Siema, siema, Torii, witam was widzowie w pierwszy dzień świąt. Mam nadzieję, że kolacja wigilijna się udała i spędziliście ją z rodzinką, no i też podostawaliście fajne prezenty. Napiszcie mi w komentarzu, co dostaliście na święta, jestem ciekawy. Propos prezentów, no to może ja też zacznę od właśnie takiego rozdanka jego wyników, czyli tutaj macie zwycięzcę, który zgarnia skinka mitycznego ode mnie z wczorajszego odcinka. Gratulacje zgłoszenia tego maila, masz dwa dni, żeby odebrać swoją nagrodę. Mam w planach jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zrobić dla was mega mocne rozdanie, więc jeśli chcielibyście, żebym rozdał wam legendarnego skina jeszcze w tym roku dowolnego, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Jak dobijemy ich tutaj dwa tysiące, robię dla was takie rozdanko. Przy okazji koniecznie subskrybujcie mój kanał, bo tylko subskrybenci mają szansę, żeby no takie nagrody zgarniać. Ale dobra, dzisiaj naprawdę mamy ciekawy temacik. Wczoraj był dziewiąty dzień nagród i otrzymaliśmy pięć chaos dropów. Dzisiaj, jak wiecie, otrzymujemy za darmo Nani w śnieżnej kuli, więc już możecie ją sobie odebrać. Ale co byście powiedzieli o tym, gdybym wspomniał wam o dodatkowym, darmowym prezencie, a dokładniej to ukrytym prezencie, o którym twórcy troszkę podpowiedzieli nam w nowej grafice, którą wrzucili. Coś tam się skrywa. Jest to coś związanego z nowym skinem, do tego zaraz sobie przejdziemy, wszystko wam wytłumaczę. Przesłuchamy też dzisiaj kolejnych trzech zadymiarzy i to bardzo ciekawych zadymiarzy, bo między innymi Colette i Edgara, a oni mogą coś skrywać. Mam też kilka innych ciekawych rzeczy, dlatego oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić. Jednak odcinek ten zacznę od tego, że w Brawl mamy teraz mnóstwo kozackich przecen, czy to na gemiki, czy to na monety, e, czy to jeszcze na coś innego, więc pamiętajcie proszę o tym, że jak ktoś z was planuje coś teraz zakupić na święta, no to jak wpiszecie kodzik torii w sklepie i z moim kodem coś zakupicie, to będziecie pozdrowieni na odcineczku, już za niedługo będę pozdrawiał wszystkie osoby. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i będziecie pozdrawiani. No dobra, więc ja myślę, że na początek trzeba byłoby się zamienić w detektywa i wbijamy do pokoju przesłuchań. Przesłuchaliśmy już tutaj tych trzech zadymiarzy, później na wczorajszym odcinku przesłuchaliśmy tych trzech zadymiarzy, a dzisiaj szybko przesłuchamy sobie tą ekipę, bo tutaj może być grubo. A więc uwaga, zaczynamy od Colette. Omygy, ktoś nasikał do basenu? Mogę dostać próbkę? Wiecie, że ona jest szalona, więc no nie ma co się dziwić, że takie pytanie zadaje. A ja od razu powiem konkretnie. Wiesz, kto to był? Zobaczymy, może akurat będzie wiedzieć. Ona napisała, <laughs> chciałabym, mój pierwszy typ to Spike. Nie jestem nawet pewna, czy potrafi sikać, ale gdyby potrafił, to brzmi jak wybryk, który by wywinął. Okej, ona podejrzewa Spike'a, nie no to nie mógł być Spike, on nawet mówić nie umie. Możemy ją zapytać takie coś. Wydajesz się wiedzieć dużo o wszystkich, masz jakieś dodatkowe informacje? Możemy zapytać, co cię łączy ze Spike'iem lub co twoim zdaniem z szefem Griffem. Hmm, ja zapytam o Spike'a, bo wiecie, że to jest mój ulubiony zadymiarz, więc muszę skorzystać. <laughs> O kurde, co ona napisała? Jesteśmy zakochani, czemu ty też go kochasz? Próbujesz mi go zabrać? Chodź, to zawalczymy. Nie, ona jest mocna, <laughs> Koletka jest naprawdę potężna. No i zadajmy jej pytanie, chwila, nie powiedział ci. Klikam w to i zobaczymy. Ona pyta czego? <laughs> Ja mam napisać, że jestem w ciąży ze Spike'iem? Co to jest? Co twórcy Brawl Stars? <laughs> No, jak ona zareaguje? Ja się boję. <laughs> To tu się odwala, ja wiedziałem, że z Koletką będzie szalona rozmowa, ale że aż tak? Patrzcie na jej reakcję, nie, jak on mógł? Wszystkie kaktusy są takie same, zdrajcy, ale to nieważne, dalej go kocham. Możemy wychowywać to półludzkie, półkaktusowe dziecko razem. <laughs> O mój Boże. Ale twórcy Brawl Stars ugotowali nam tutaj mocne, mocne dialogi. I wiecie co, jeszcze raz wbijam na przesłuchanie do Colette i zadam jej te inne pozostałe pytania, których jej jeszcze nie zadawałem. Bo mi się wydaje, że od niej możemy dużo więcej jeszcze wyciągnąć ciekawych rzeczy. Wydajesz się wiedzieć dużo o wszystkich, masz jakieś dodatkowe informacje. Teraz jej to zadam, nie będę pytał już o Spike'a. Ja jej napisała, no ba, wiem wszystko o wszystkich. O Jezu, ale się rozpisała. Wiesz, że Kieł jest teraz strasznie niezrównoważony, nawet jak na moje standardy. Ma poszarpane nerwy, od kiedy spotkał jakąś lalkę o imieniu Gigi. Kurde, Kieł się zakochał w Gigi? Nie wiem, czy to znaczy, że nasikał do basenu, ale dziwi mnie, że lalka by go tak wystraszyła. Wiesz, mam lalkę, która wygląda jak ty. Cały czas urządzamy razem herbatki. Nie martw się, świetnie się bawisz. <laughs> Ona jest jakaś psychiczna, naprawdę. Ale Colette podejrzewa, że to Kieł. Fanga zaraz też sobie przesłuchamy. No nic, to wbijamy teraz do Edgara i tutaj coś, coś czuję, że też będzie grubo. Edgar od razu trochę agresywnie pyta się, czego chcesz? No dobra, no to odpowiedzmy mu tak. Nasikałeś do basenu, czy możesz załatwić mi zniżkę w sklepie z gadżetami? Dobra, zapytamy, czy nasikał do basenu, jednak to nas bardziej interesuje. No powiedział, że nie, wprost powiedział, że nie. No to spytajmy, czy wie, kto to zrobił. Uwaga. E, też nie wie, no super rozmowa z Edgarem. Nie, nie. <laughs> Aż Pierce napisał, szkoda, że każde przesłuchanie nie jest takie proste. Ale ja bym jeszcze raz wbił do Edgara, bo mi się wydaje, że on może więcej skrywać w tej drugiej odpowiedzi. Czy może załatwić mi zniżkę w sklepie z gadżetami? Klikamy. E, no i zobaczmy. Sam nawet nie mam zniżki, nie żebym chciał cokolwiek z tego szmelcu. <laughs> Chłop to pracuje w sklepie i jeszcze go hejtuje, nieźle. Czasem Griff nawet mi nie płaci, ale ból i nędza tak bezsensownej egzystencji to dla mnie wystarczająca zapłata, <laughs> okej. Okay. Kolejny trochę szurnięty gość. Powiedzmy tak, daj spokój, na pewno coś wiesz. Em, no i co tu będzie? Zamkniesz się, jak dam ci tego Stardropa? <laughs> Co? Co za gość? Dobra, kliknijmy tak. Daj mi Stardropa, gościu. Masz. Ej, dał mi Stardropa normalnie. No i to mi się podoba, dobry Edgarek. Dostajemy Stardropika za free, łatwo, jeszcze epicki dropnął. Nie no, Edgar spoko gość, ja go... Ej, ale to jak on nas chciał przekupić tym Stardropem? Czyli rzeczywiście coś wiedział. Czekajcie, spróbuję teraz zaznaczyć, że nie. A wy oglądajcie do końca, bo już zaraz przechodzimy do najciekawszego tematu związanego z kolejnym prezentem. Uwaga, wracamy do tego momentu, gdzie mówi nam o Stardropie. Ja wtedy mówię, że nie. Nie chcę żadnego Stardropa od niego i napisał, uch, muszę dalej tu tkwić. Aha, no i Pierce mówi, że nie ma więcej pytań. No to super. Czyli od Edgara też nic więcej się nie dowiemy, ale moim zdaniem on jest mocno podejrzany. Wbijamy do Fanga, bo on był oskarżany przez Koletkę. <laughs> Ale patrzcie, jak od razu tutaj się boi chyba. Proszę nie strzelaj, już powiem ci wszystko. Co wiesz na temat basenowego sikacza lub od razu możemy go nastraszyć, że nie chce współpracować i do niego strzelimy. Ja bym go tak nastraszył, lekko wtedy na pewno tym bardziej coś powie. Uwaga, klikam to. <laughs> Patrzcie, jak on się przestraszył. Nie, nie, współpracuję, błagam, nie. Proszę przestań. Dobra, kliknijmy wyciągnij z niego więcej. Em, no i zobaczymy. Nie wystawiaj mojej cierpliwości na próbę, mówi Pierce. Coraz bardziej się wkurza. Fang powiedział, ty to nazywasz cierpliwością?
Pierce powoli zbliża się do kła, a Buster mówi ani kroku dalej. Skąd tam się Buster nagle wziął? Za kogo ty się uważasz, się go pyta Pierce. On, jestem facetem, który skopie ci tyłek? Pierce mówi, chciałbym to zobaczyć, to chyba dobry moment, żeby się zwinąć. No, czyli nagle znikąd tam się wziął Buster! Jakby chciał, żeby prawda nie wyszła na jaw. Ej, może to Buster jest za to odpowiedzialny. Czekajcie, zacznijmy teraz inaczej tą rozmowę z Fangiem. Co wiesz na temat basenowego sikacza? Nic, cały ostatni tydzień byłem w śpiączce po wypadkach Velocirapidis. No dobra, czyli on już tam nic więcej nie powie, ale problem jest tylko taki, że Bustera tu w ogóle nie mamy wśród podejrzanych. No tak to na pewno bym go obstawił, ale jego tu nie ma. Więc musimy czekać na ostatni dzień, żeby dowiedzieć się wszystkiego. Tutaj będzie grubo. Chester, oprócz tego też Pierce, jest między innymi Mandy i jutro się tym zajmiemy w filmie. Wbijamy sobie szybciutko na oficjalnego Twittera twórców Brawl Stars i wczoraj podczas y, tego dnia święt, świąt Bożego Narodzenia e, mieliśmy taki oto nowy specjalny post, typowo z choineczką, gdzie zadymiarze spędzają święta i tu jest kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze, widzimy kozackiego skina do Jessie w świątecznej wersji. Może za rok taki skinek właśnie wejdzie do gry, ale patrzcie, on trzyma Chaos Dropa i to najbardziej ulepszonego w ręce. Oprócz tego na choince mamy między innymi skarpetkę Spike'a, ona zawsze musi być. Jest też skinek do Penny, ten rzadki, em, który jest O G skinem na święta, który jako jedyny nie dostał jeszcze remodelu z tych świątecznych rzadkich skinów. E, może to też jest jakiś znak, że akurat tutaj został pokazany. Ale mamy też Pamkę w przebraniu świętego Mikołaja. Taki skin nie zdziwię się, jak wbije za rok na święta, jest to bardzo możliwe. Lecz my lecimy dalej, moi drodzy, bo to nie koniec. Uwaga, co jest najciekawsze. Mamy tutaj pokazanego mitycznego prezenta Darryla. Takiego ukrytego skina. I teraz się zatrzymajmy. Przecież wiecie, że jak wchodzimy sobie w Darryla, to on już otrzymał dwa skiny, które są skrzynkami. Pierwszy to Megaboxik, który jest tutaj, jego dostawaliśmy za darmo, a drugi to skrzynka Omega Darryl, którego też dostawaliśmy za darmo. Więc widzowie, coś chyba jest na rzeczy. Skoro akurat teraz został pokazany kolejny Darryl w takiej wersji, jest on ewidentnie tym mitycznym prezentem. No i tak się składa, że tutaj macie pokazanego całego tego skina, jak on by wyglądał już typowo, bo tutaj na tym obrazku jest w takiej ciemnej wersji, nie? A tutaj widzicie go typowo, zrobionego bardzo ładnie, no i przedstawionego jakby wyglądał. Jest w tym kilka teorii, bo ja myślę, że twórcy przypadkiem tego nie pokazali. Po pierwsze, dzisiaj odbieramy tego skinka do Nani, ale to jakby twórcy nas zaskoczyli i dali dodatkowy prezent w jedenasty dzień i właśnie byłby nim ten skinek do Darryla. Na to jakieś szanse są, może nie mega duże, ale są. Za to moim zdaniem o wiele większe szanse są na to, że tego skinka otrzymamy na przykład z okazji Nowego Roku, bo to jest duża szansa, lub z okazji chińskich urodzin Brawl Stars, które już się zbliżają, bo zazwyczaj właśnie z takich okazji dostajemy tego typu prezenty. No raczej przypadkowo nie został on pokazany, twórcy często tak robią, że jak coś ukrywają na grafikach, to później to wchodzi, tym bardziej, że jest to skinek, który ma już dwie inne wersje i były one darmowe, czyli Mega Box i Omega Box. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawe. Tutaj mamy jeszcze jakieś specjalne obrazki, widzę, że z choinką. Em, tutaj nawet tak dokładnie nie widać na tym drugim obrazku, co jest. Tu jest zdjęcie całej rodziny, Pam i Jessie między innymi, widzicie? Więc ta grafika naprawdę dużo nam mówi i sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o tego mitycznego prezenta Darryla. Jest też trzecia opcja, że na przykład wejdzie on za rok na święta i że za rok na święta będzie on za darmo. Na pewno trzeba to zapamiętać i będziemy się temu przyglądać. Jak wiecie, wczoraj otrzymaliśmy chaos dropy za darmo, ale ja na moich niektórych kontach jeszcze ich nie poodbierałem, więc odbierzmy sobie wszystkie prezenty, które tutaj mam.
E, tak na zakończenie odcineczka. O, patrzcie, jaka fajna ikonka trafiona. Em, bo jestem ciekawy, co w tych chaos dropach mi się uda dropnąć. Ja tylko je odebrałem na razie na głównym koncie. Dobra, na początek Pierce Box, dawaj, szybciutko coś dobrego, dziewiątka. A nie, to chyba nic nie będzie w tej skrzynce. Będzie, piątka się świeci, ty! Okej, trafiłem skinka Kokoroza, bardzo ładny skin. To jest chyba skin niebieskiej rzadkości, więc ja się cieszę. E, zawsze to coś nowego, taki trochę wakacyjny vibik, to z tego, że mamy święta. E, ważne, że jest Kokoroza. Następnie mamy pięć star dropików. No i trzymajcie kciuki, żeby coś dobrego w nich dropło. Mam nadzieję, że wam też coś fajnego siadło. Uwaga, ulepszył się już na epickiego. Dobrze, lecimy wyżej. Mityczny, mityczny w moim pierwszym. Uwaga, legenda będzie czy nie? Aj, stajemy na mitycznym, no ale to i tak jest dobry start. pięćset monet to jest dosyć dużo, pięćset monet razy dwa, więc mega dobrze. Co będzie dalej? Uwaga, tutaj bardzo rzadki i chyba niestety na tym zostanie. No liczę, że chociaż jakiegoś jednego ultra legendarnego trafimy, bo troszkę teraz ich sobie pootwieramy. Mam trzy konta, widzowie, i na każdym z nich teraz pootwieramy sobie szybko te em, nowe star dropiki. Mityczny znowu! Znowu wleciał, ale tylko pojedynczy niestety, kurde. Nie chcę dalej się podwyższyć na tą legendę, ale trafiam skina, no to ja nie narzekam. To jest El Mayordomo, bardzo ładny skin, więc ja jestem no zadowolony z takiego dropu. Kurczę, widzowie, co tu więcej chcieć? Jeszcze jeden, ostatni na tym koncie. Uwaga, znowu epicki, znowu mityczny, jak dropią te star dropy! Co jest? Legenda! Moja pierwsza legenda w tym nowym Stardropie! Let's go, dawaj, ulepsz się na ultra legendę! Pierwszy ultra legendarny Stardrop trafiony! No i pytanie, co tu będę miał? Ej, nie spodziewałem się! Proszę, jest, jest razy dwa! Ultra legendarny Stardrop razy dwa, widzowie, trafiony! Co to jest za odcinek? Uwaga, ulepsz się jeszcze bardziej. Razy cztery! Ultra legendarny Stardrop na moim koncie razy cztery! Uwaga, proszę, razy osiem. Dobra, już chyba zostanie na tych razy cztery, ale co tu będziemy mieć? Widzowie, Free Buffy, dobrze, to jest hiperka do Colta jako Buffys, co będzie dalej? Uwaga, uwaga, dopiero się tu rozkręcamy. Yy, do Emz, Buffys kolejny, okej, dwa Buffysy na razie, więc to jest chyba dobry drop i... O mój Boże, Nita z ciosami, przecież to jest legendarny skinek chyba. O, ale drop, i jeszcze coś mam. I jeszcze Buster jako nowy zadymiarz, tak mocnego Stardropa to się nie spodziewałem. Co to było, widzowie? Wow! Nie no, kocham te chaos dropy, piękne są. No to co, wbijmy jeszcze na moje inne konto i może tutaj też będę miał takie szczęście. Zaczynamy od tego prezenciku, w nim nic nie ma. Szybko otwieramy Pierce Boxa, w nim może coś będzie, bo jest dziewiątka. Świeci się. Znowu Kokoroza? Drugie konto i znowu trafiam Kokorozę. Ej, to nie będę miał nic naprzeciwko, jak zaraz w tym chaos dropie też będę miał takiego mocnego ultra legendarnego. Uwaga, otwieramy go, widzowie. Trzymajcie kciuki, żeby coś tutaj było. Proszę, proszę, proszę. Na początek słabo, bardzo rzadki, no ale takie pierwsze koty za płoty. Lecimy do drugiego, szybko go otwieram. Znowu bardzo rzadki? No nie, no to konto już chyba nie jest takie szczęśliwe. Okej, jeszcze trzy mi tutaj zostały. Trzy bardzo rzadkie, co to jest za pech?
Chyba już wykorzystałem swoje szczęście jak na dziś, ale zobaczmy, epicki, dobra, ruszyło, epic, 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 kurde, staję na epiku niestety i to jeszcze pojedynczy, więc trochę słabo, ale może ten będzie najbardziej szczęśliwy, to już chyba ostatni, dobrze, dawaj, ulepsz się, mityczny już jest, come on, rozkręcamy się, legenda, pięknie widzowie, no i co będzie dalej? Dawaj, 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 okej, okej, no i pojedynczy legendarny, ale w środku mamy Star Power, więc no troszkę lipa, chociaż do Spike'a to jest plus. Lecz myślę, że i tak na moje dropy narzekać nie mogę, a w tym odcineczku to już na tyle, widzimy się w kolejnych, do zobaczonka, piona!